Siema, siema, taki odcinek na spontanie. Wiem, trochę się rozkręciłem z tą aktywnością na kanale, ale nie napalajmy się, spokojnie, spokojnie. Ogólnie to tak, powiem wam, że zachciało mi się bardziej grać w tę grę. Te statystyki ładnie wyglądają, mam wspomagacze, robię tutaj misyjki, to już pierwsze doładowanie za mną, więc zrobiłem no prawie 250 enki już dzisiaj. Treningi robię, 12 treningów mam. Co do treningów, to właśnie sobie jednego zaczniemy. Tutaj 4 za 4, tutaj 3 za 1, 5 za 3. Weźmiemy kondycję. No. Ogólnie to powiem wam, że wczoraj chyba wyrobiłem wszystko. Także koks ze mnie, koks totalny. Mam 9 milionów na koncie, gdzie w ostatnim odcinku wydałem ten hajs. Nie wiem, skąd on się bierze, tak szczerze, jakoś na tym levelu strasznie szybko leci ten exp. Znaczy, oj, exp. Exp się nie zmienia wraz z levelem, zmieniają się monetki z misji itp. Itd. Dobra, <clears throat> zdejmiemy rzutki. Ogólnie statystyki mi się bardzo podobają, możemy rozdać 30 punktów. W kondycję będziemy teraz troszkę tak lecieć, myślę. Ligi nie mam, ale mam pojedynki. Dlaczego odcinek na spontanie? Powiem wam, że kurwa uczyłem się matmy. Tylko że się wkurwiłem i trochę jestem poddenerwowany, bo chodzę na dodatkową matmę po lekcjach, żeby zrozumieć spierdolony rozdział stereometrii. To jest jakby geometria w 3D, można wam powiedzieć. I ogólnie ja od zawsze miałem problemy z geometrią. Znaczy, nie że problemy, ale nie lubiłem tego, nie? Nie czułem tego. Nie podobało nigdy mi się to. A teraz no mam jeszcze to w 3D, więc dojebane konkretnie. No i jakoś próbuję, kurwa, tego się nauczyć, <laughs> ale ja tego kompletnie nie czuję. No wiecie, czasem jest tak, że z czymś jest problem, nie podchodzi to wam, no nie jesteście do tego stworzeni i tyle, nie? No bywa czasem tak w życiu. No jestem trochę poddenerwowany, ale przechodząc do gierki, to Bonesa mamy na 12 levelu. Kupiłem sobie oponki za tego SMS-a. A co tutaj będzie? Ty też masz to straszne przeczucie, że już wkrótce w Hamperley zaczną straszyć przerażające postacie. Przygotuj się z naszym pakiet zmysłu grozy. Ja oglądałem odcinek u Seby, u Watch Me, w ogóle to polecam. Wpiszcie sobie Watch Me Hero Zero, Watch Me po angielsku i razem jak coś, bo Seba jest spoko, Seba jest spoko. I w chuj pojęcie ma o tej gierce, więc coś mówił chyba, że tutaj zmysł bohatera się aktywuje, tylko na ile, do kiedy itp. Itd. To nie wiem, nie mam pojęcia.
To moje fantomy, moje fantomy itp. itd. Bo jakby to do 27 było, a dzisiaj jest 23, no to w sumie tak się opłaca za 4 dyszki kupić 120 opon plus zmysł, nie? To fajna sprawa. Ale tak z czystej ciekawości patrzę, nie to, że chciałbym kupić, bo aktualnie to na oponki nie narzekam. Idziemy na zadania nadzwyczajne. No, co tam? Wyszło PL24, ja tam nie gram jak coś. Kurwa, już widziałem takich typów, takich typowych youtuberów, kurwa, napalających się na Hero Zero, wiecie, na miesiąc pograć na nowym serwerku, żeby wyświetlenia się zgadzały itp. Też Watch Me w to mnie nakręcił, bo oglądałem, a jestem trochę poddenerwowany po matmie, bo kurwa tego nie rozumiem, więc chciałem powiedzieć, że pierdolę was, takich <laughs> ludzi, bez kitu, kurwa. Znaczy, o co mi chodzi dokładnie? Tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Bo jest grupa ludzi, kurwa, którzy, nie oszukujmy się, robią to tylko pod wyświetlenia. Wyjdzie nowy serwer, bang, kurwa, seria, pograją do 250, bo tam głównie ich dzieciaczki oglądają, nie? I później przestawają grać. I to takie właśnie buty i tak co serwer. Pierdolę takich ludzi. Ogólnie uważam, że większość społeczeństwa w Hero Zero jest spierdolone. Znaczy, jest strasznie stryhardowane i fałszywe, ale nie wymieniam tu żadnych osób, bo jak kogoś lubię, to ten ktoś wie, że go lubię albo nic nie mam. A pluję, kurwa, na takie stryhardowane ścierwo. Muszę trochę, kurwa, poprzeklinać i powyzywać, że jestem przygłupem i nie umiem zrozumieć jebanej stereometrii. Ale naprawdę, kurwa, starałem się ją zrozumieć. Ale niech spierdala. No, ja na polskim serwerze już chyba nie postawię nogi, bo zaraz wam pokażę, co się dzieje na pl24. Zaraz wam pokażę. No to jest kurwa chore, nie? Że ktoś potrafi tak tryhardować w jakąś jebaną gierkę. No ale każdy ma inne cele w życiu, nie? Chuj mi do tego, tak szczerze. I nie wiem, po co się wpierdalam. Chyba tylko dlatego, że jestem poddenerwowany i mam ochotę pojechać po kimś takim. Przejdźmy na pl24, inny świat gry, dobra. No tak, patrzcie. To jest topka, nie? Pod względem rozwoju drużyna. Drużyny pod względem rozwoju. Tylko że teoretycznie te drużyny powinny mieć trofki. A te trofki są kurwa pochowane Te trofki są kurwa pochowane, patrzcie, ile tu jest ataków i obron. Kurwa, trofki są pochowane na dole i to są jakieś takie nubskie, nie? Także ja osobiście pierdolę takie granie po piwnicach. I ogólnie takich tryhardów. Ale chuj mi do tego. Powinienem mieć to wyjebane. A może to lek na moje poddenerwowanie. Tu są jakieś moje czyny. 5 punktów umiejętności. Nie, tak poważnie to trochę się śmieję z tym poddenerwowaniem i że jestem wkurwiony na tą matematykę. Tak szczerze to... Kurwa, nie rozumiem takich ludzi, co wychodzą na nowy serwer. Znaczy mi chodzi o tych takich youtuberów, nie? Głównie, co ponagrywają miesiąc i przestawają, bo tylko liczą na wyświetlenia. I siemanko młodeczki! <laughs> Siemanko młodeczki! Zostawcie 200 lajków, to wypierdolę 100 opon za wasz hajs w lumpeksie, nie? No, takie buty. Ja może na PL24 nie gram, bo no na polskim serwerach to już na żadnym polskim serwerze prawdopodobnie grać nie będę. Ale mam dla was niespodziankę, bo z racji, że troszkę nie wkręciłem się w tą gierkę, ale dawno nie zaczynałem od nowa, mam taką niespodziankę dla was. To jest brytyjski trzeci serwer, UK3 tak zwany. Ja sobie gram tutaj tak na luzaczku, bo co mi się podoba w tym serwerze, że nie ma polskiego takiego tryhardowanego społeczeństwa. Ja tu sobie mogę grać tak jak chcę, nie? Jak widzicie, opis Just Fun, Free to Play. Tutaj oczywiście usuwamy reklamy. Tutaj nie będę kupować oponek, tak po prostu sobie pograć, tak dla czystej zabawy, zobaczyć, jak to się gra na nowo. Tak po prostu, no sobie tak klikam, nie? I zaraz wam coś pokażę, ile tu osób ogólnie gra. Ja jestem 56 w rankingu, level mam 47. O kurwa, tu jakieś disco się włączyło, halo. Pominiemy disco i możemy lecieć dalej. Dobra. No, jak widzicie, tutaj strasznie mało osób gra, bo ja na przykład wczoraj to zrobiłem ile? Z 200 energii? A no kurde, no widzicie, drugie levele są na setnej pozycji, także tutaj 100 osób gra, można powiedzieć. W expie jestem 46. Drużyn to jest tutaj <laughs> o 9. My mamy akurat drewno, ale Tutaj jakieś już treny się pojawiają. Nie wiem, ile tu pogram, bo ja tu gram tak just for fun. Ale powiem wam, że miło się gra. Dlaczego chodzę w takim EQ, gdzie mam mało siły i w chuj kondycji? Bo misję wygrywam dzięki temu, a nie chcę przegrywać misji, dlatego wchodzę w takim EQ, żeby wygrywać te misje. Ogólnie wszystkie punkty umiejętności wpierdalam w kondycję, jak widzicie. Bo aktualnie nie zależy mi na statach. Chociaż dziwnie, że to tak troszkę staram się nad tym, żeby wygrywać tę misję, skoro na tym serwerze gram tak for fun. Ale co w tym złego, nie? Zostawmy tak. Pójdźmy sobie na ligę i na pojedynki. Tutaj mamy jakiegoś kolegę. Hajsów staty też nie wypierdalam, bo będę trzymać na HeroCon. Chociaż pierwsza zasada to ja nie wiem, ile tu będę grać. Więc możliwe, że i nie ma co tak planować. Hop siup do przodu. O, zwalił mnie. A to chuj. No dobra. Oj. Wszedłem w drużynę. Pewnie dostaliśmy na dziurę. Ale w sumie tu bloków nie ma ani nic. Więc mi nie szkodzi. Oj, nie ubrałem się. No nawet nikt nie przypomniał. No to tutaj podejście jest takie. Aha, i ukradli nam jedno drewno, no spoko. <laughs> W notatkach, jak widzicie, nic nie ma. Ja tu ogólnie siedzę na żebraka, nic tutaj nie wpłaciłem. Mam nadzieję, że ktoś rozwinie tą drużynę. Bo tak o, chyba jakoś ludzie tutaj grają w 37. W ogóle, co jest śmieszne, tutaj top 1 drużyna ma 37% rozwoju, a na PL24 już mają 70 ponad, 76 Crazy House. Czy to jest to Crazy House 70 z pl22? Wolter coś kojarzę, Calvin Klein też coś kojarzę, Kuba Rolnik kojarzę, Quemix kojarzę, Suchoklates kojarzę. O, Eaplo gra. No i w sumie chyba reszty nie kojarzę. No, ale dobra, jebać to. Jebać polskie nowe serwery. Oj, nie chcę global. Chcę this game. UK3. Ja mam nick Sergio, nie pytajcie, ale podoba mi się. I tak, idziemy na pojedynki. No ogólnie to powiem wam, że tutaj z honorem to jest tak trochę lipnie, bo mało graczy jest, nie? Duża rozbieżność w levelach troszkę. Ale nie szkodzi. Możliwe, że to ma też swój urok jakiś, chociaż bardzo możliwe też, że szybko się znudzi gierka, bo no wiecie, jak to później może być, nie? Chyba że brytyjskie społeczeństwo jest nieco inne, że będzie grać w miarę długo.
Ogólnie to tutaj jakieś mam nagrody, treningi i boostery. To ja nie chcę. O, tu 6 punktów umiejętności, jeden pączek, dawaj, o, jakiś gadżecik, minus 4, dobra, dawaj. Tutaj treningi to aktualnie nie chcę. A, i w ogóle, czekajcie, bo ja skończyłem treningi, to w sumie mogę wziąć treningi. Mogę to wziąć. I powiedzcie mi, czy teraz nie trzeba mieć multitaskingu, żeby robić treningi i misje? Bo ja sobie bez przypału to robiłem, powiem wam. O, tutaj mam 3, 5 za 4, także fajnie. Tutaj mam 4 za 4 i tutaj 4 za 4. Ale weźmiemy 5 za 4, bo to najbardziej opłacalne jest. No, chyba nie trzeba mieć multitaskingu, żeby robić misje i treny w tym samym czasie. Albo coś mi się zbugowało, nie wiem. Albo mi już wykorzystało ten multitasking początkowy darmowy i później będę miał lipę, nie wiem. Ale nie kojarzę, żebym coś takiego miał. Także no nie wiem, zobaczymy. Dajcie znać jak coś, prosiłbym. Dobra. PL. PL. Brytyjski chyba ogarnięty w miarę. Tylko jeszcze się przebrać. Zadań nadzwyczajnych nie chce mi się robić aktualnie. Chociaż by się przydało. W sensie na odcinku by się przydało zrobić. To jest minus 4, daj... A, jebać. Zdejmiemy to i zdejmiemy to i założymy rzutki, żeby ładnie wygrywać walki drużynowe. No, co chcę jeszcze powiedzieć, że ja gram tylko na kompie. Nie gram na telefonie jak coś. I chyba tyle, nie? A, jeszcze przejdziemy sobie na pl22. Tylko przez globalny ranking, nie? No powiem wam, że teraz mi się przyjemnie w tą grę gra. Tak kurczę, no... Fajnie, fajnie. Przejdziemy sobie... Co jest? Nie wiem, co się stało. Ale przejdziemy sobie na pl22 i chciałbym pochwalić South Park. Kurwa, tu Antidotum C top 1. O, to jak coś to jest Watch Me, tak się pisze jego nick ten na YouTubie. No, gość ma wiedzę w chuj, nie? Chciałbym pochwalić South Park. W sensie pochwalić. Tak troszkę podziękować, że mimo tego, że jak zrobiliśmy fuzję, ja odszedłem i tam parę osób, to nie zmienili herbu. Bo nasza fuzja była na takich zasadach, że pół nasz herb, pół ich, nazwa ich. No i fajnie, fajnie, miłe to. Tesia leci na 500 level, powodzonka, spoko kobita tak swoją drogą. I South Park spoko drużynka. 5 enek mają.
Piorun Games? Ostro. Piorunek, muszę zobaczyć, co z nim. No, także bardzo miłe z waszej strony South Park. Fajnie, fajnie, w porządku ludzie z was. Bardzo fajnie. Dla mnie miło się zrobiło, jak to zobaczyłem, bo ogólnie to oglądałem odcinek Seby. Dzisiaj ciągle o Sebie i Sebie gadam. Ale Seba to koks, Seba jest spoko. Na odcinku Seby zobaczyłem, że South Park nadal ma ten sam herb. 16 minut, także chyba spoko. Ogólnie to wy dostaniecie ten odcinek w czwartek, ja go nagrywam w środę wieczorem, dokładnie w pół do dziesiątej wieczorem. No i tyle. Chociaż możemy, wiecie co? Możemy spróbować te zadanie nadzwyczajne. Czy nie? Robić czy nie robić? Ja sobie lubię zawsze... A nie będę robić aktualnie. Albo zrobię, albo zrobię, nie będę taki chuj. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj na zadania nadzwyczajne. Jak widzicie, mam tutaj takie sety, itemki wymienne. Właśnie to jest secik pod kondycję, a tutaj taki normalny, a tutaj mamy garniturek za 5 golda, żeby w przyszłości sobie przerobić go 100 razy w maszynie do szycia i będzie fajnie, nie? Żeby dostać tam osiągnięcie. Mimo że jakiejś głębszej kariery z tym serwerem nie wiążę, to ja zawsze lubię sobie tak coś zaplanować. Kurwa. 3 dni będę musiał czekać na to zadanie. Chociaż 2, bo dzisiaj mam darmowe odświeżenie, jutro i pojutrze. No, to powiedzmy. To może pójdźmy na zadania nadzwyczajne, bo tutaj mam chujowe misje. Chociaż i tak muszę pójść, bo wtedy nie zrobię... Bo jak zacznę misję, to nie będę mógł robić zadań nadzwyczajnych. To możliwe, że też i multitasking teraz na tym polega, że nie możemy... Chwila, jak weźmiemy misję, nie możemy iść na zadania nadzwyczajne, nie? I jak tak, to by ten teraz aktualnie multitasking nie miał kompletnie sensu, nie? Plus 36, dawaj to, to jest minus 16 już. Paseczek wymieniamy, to zaraz zobaczymy. To jest to samo, w sensie pod względem sumy statystyk. Kurwa. Ja pierdolę, ile tu disco leci. Dobra, weźmiemy. Pominę. No. Czy to będzie lepsze? Co będzie lepsze? Tutaj dodaje nam siły. Kurwa, coś w tej kondycji mam dużo. Dawaj mi te skarpety. Skietki.
I tak, możemy pójść chyba, co? Ogólnie to ja płacę tutaj za statystyki po 5 dolarków, bo nie pakuję. Nie pakuję w statystyki. No, zobaczymy, jak nam z tym pierwszym typkiem się uda. Już mam 25 level, także teoretycznie powinienem przejść cały ten dungeon, ale mam słabe staty, mam w chuj słabe staty jak na swój level, nie? To nie ma co się oszukiwać, dlatego też może być problem. Jak widzę, tutaj mam jakąś przewagę w statystykach, ale no nawet ona nie jest spora, powiem wam, tak szczerze. Dobra, nie chce mi się tego oglądać, dawaj po prostu, będziemy pomijać. Tego też. Ogólnie to na tych pierwszych zawsze te same itemki lecą. 26 level i bardzo fajnie, bo odświeżyły nam się przy okazji misje, a mieliśmy chujowe. Minus 9 to sprzedajemy, minus 55, chociaż na samą siłę było. O, minus 5, możemy to zostawić, to jest plus 6. Dobra, weźmiemy, bo to na dwie statystyki zamiast na samą inteligencję. To minus 36, to możemy wyjebać. To też myślę, że możemy już wyjebać. No i weźmiemy to. I tak aktualnie zostawimy. Kurde, tylko wiecie, co jest irytujące z początku? Ta kryjówka. Robienie kryjówki jest troszkę irytujące. Który jestem w kryjówce? No jak widzicie, pod względem jakby chwały 18, pod względem rozwoju 14, także no widzicie, jaki tu poziom jest. Z tego co wiem, to też dużo graczy poszło tam na tureckie itp. Itd. A na brytyjski tylko poszedł Królik z pl10, mój ziomek. No. To w sumie przez niego tak zachęciłem się do pogrania tutaj, bo napisał na czacie, że on gra na UK3, a ja tak myślę, ej kurde, w sumie też bym sobie zagrał. No i sobie założyłem konto na szybciocha. Plus 5. A dobra, bo to jest nasz <laughs> stary temek. Dobra, plus 14, dawaj. To na sell. Tutaj to też na sell. Oj, plus 9 na samą intuicję. Ale chyba wolę w tym zostać, wiecie? I grubego mamy przed sobą, który zawsze ma te same brudne buty spocone. I przegrałem, bo widziałem, że przegrałem, dlatego też możemy uwiecznić moją porażkę. Kurwa, jakie ostatnio te długie odcinki nagrywam, po 20 minut. No gruby to jest jednak gruby, nie? Dzisiaj jadłem taką babeczkę, dobra była, czajcie? I miała takie opakowanie jakby z Halloween. Ale dobre było, dobre. No gruby to jest gruby, kurwa, gruby śmieć unika. O, zajebiście. Dwa uniki pod rząd przy 20%. Trzy uniki, zajebiście. No, gruby ty to... Kurwa, cztery. Gruby to jednak cwana bestia. Dzisiaj ci najebie. Jak trochę podrosnę, to ci najebie. Dobra, jebać grubego.
Chuj w grubego. I zobaczcie, jakie piękne misje mamy. Trudne, kozackie, dla hardkorów. O to chodzi, o to chodzi. I co, i co, i co, i co? To co to jest? Aha, to jest ten za 5 golda. Jeszcze depozytu nie mam, także troszkę mam bajzel tutaj, nie? Chuj, to sprzedam. Nie chcę, żeby mi się plątało. To możemy tutaj dać. I to tu, a to tu, żeby też mi się nie plątało. I teraz będę miał cały secik tutaj pod kondycję na tym slocie i zajebiście. I jeszcze pójdziemy kogoś sklepać. Nie Serdzia, jakiegoś Iwana na przykład. Aha, Iwana biłem. To na której pozycji ja jestem? Daj mi 0, kurwa. Jakbym w innej kolejności to zrobił, to nie powiem, co by wyszło. Dawaj tego. Dobra, będziemy kończyć ogólnie, bo Disco Polo się włączyło. No, mam nadzieję, że zadowoleni z niespodzianki. Będzie się pojawiać ten serwer na odcinkach, bo jednak z prawie 500 levela, no to ciężko jest coś ciekawego nagrać. A, patrzcie, jak wyjebałem z expem, kurwa, prawie koniec tego. Koniec levela. No, top 20 w turnieju tygodniowym, no powiem wam, że dobry okres aktualnie mam. Dobra, ale ja nie będę przedłużać, trzymajcie się, miłego tam.